Tygodniowy horoskop roślin. Od 1 września do 7 września. Część druga. Od wagi do ryb. Waga. Ayahuasca, odrodzenie. W tym tygodniu będziesz świetnie dostrojony do wyższej świadomości, co sprawi, że wykorzystanie potencjału, który drzemie w twoim dna, będzie teraz na bardzo wysokim poziomie. Spodziewaj się oczyszczenia z niskich energii, które blokowały cię przed czerpaniem garściami z dobrodziejstw życia. Odbędziesz energetyczną podróż do najgłębszych warstw wszechświata, więc spodziewaj się nawet cudów w sprawach, które wydawały się beznadziejne. Pomyśl teraz, które sprawy wymagają poprawy i wykorzystując pomoc ducha Ayahuasca, rozpocznij działanie w kierunku ich pomyślnego rozwiązania. Ponadto otrzymasz boską wiadomość oraz odkryjesz prawdy, których normalnie byś nie poznał. Dodatkowe znaczenie karty – odrodzenie. Mistrzostwo. Wielkie objawienie. Odkrycie wyższego ja. Spotkanie z Stwórcą. Boski posłaniec. Prezenty ducha. Urzeczywistnienie. Telepatia. Transcendencja. Skorpion. Waleriana, akceptacja. Duch Waleriany na poziomie podświadomym wspiera cię oraz relaksuje ciało i umysł, powodując, że nie bolą cię już tak bardzo kłopoty dnia codziennego, a zauważasz szerszy obraz rzeczywistości. To bardzo ważne, ponieważ sprawia, że nadal zajmujesz się rozwiązywaniem problemów, ale robisz to z innego powodu, traktując je jako zadania do wykonania, a nie jak możliwy koniec świata. Bądź teraz dla siebie wyrozumiały, nie krytykuj i nie narzucaj zbyt wiele obowiązków. Nie analizuj, nie twórz idealnego obrazu, jak sprawy powinny wyglądać. Wyobraź sobie, że jesteś małą myszą, która nie zastanawia się nad głębszym sensem, akceptuje swój los i wytrwale wykonuje swoje zadania. W tym czasie zatem pamiętaj, by się rozluźnić i ze spokojem wykonywać swoje obowiązki. Dasz radę. Dodatkowe znaczenie karty – intuicyjny porządek. Rozluźnienie. Akceptacja. Zaakceptowanie swoich niedoskonałości. Wytrwałość. Strzelec. Tulsi, bogactwo. W tym czasie możesz spodziewać się bogactwa, zarówno w wymiarze materialnym, czyli pieniądze i luksusy, ale także w wymiarze niefizycznym, czyli poczucia miłości, spełnienia i dobrobytu w każdej dziedzinie. Duch Tulsi błogosławi cię i zsyła nieprawdopodobny wręcz magiczny dobrobyt. Wpływ tej energii na ciebie sprawi, że poczujesz się piękny, dopieszczony i z dużą dawką energii do działania. Podbuduje to twoje poczucie wartości i wzmocni charyzmę, co przełoży się na twoje działanie w kierunku wzmocnienia pomyślnego czasu i pomnożenia bogactwa. Czego się nie podejmiesz w tym czasie, to zamienisz w złoto. Cieszę się zatem darami Tulsi, czyli bogactwem, bezpieczeństwem i pomyślnością w każdej dziedzinie. Dodatkowe znaczenie karty – prawdziwe bogactwo. Dobrobyt. Charyzma. Żywiołowość. Luksus. Piękno.
Pomyślność. Koziorożec. Serdecznik pospolity, siła. Energia serdecznika ogrzewa twoje serce, co sprawia, że zyskujesz pewność siebie oraz dużą witalność, niezbędną do działania. Połączenie z twoim wewnętrznym stwórcą spowoduje, że będziesz wierzył, iż każde przedsięwzięcie się tobie uda, więc inni mogą niekiedy uznać cię zapatrzonego w siebie. Nie przesadzaj z dumą, ale też nie pozwól, by ktoś podciął tobie skrzydła. To twój czas i miejsce, by ogrzać się w blasku fleszy. Siła, która będzie napędzała cię do działania, ma właściwości pobudzające i energię płodności, więc należy spodziewać się częstszego przebywania z partnerem w łóżku. Podekscytowanie na myśl o rywalizacji z innymi z pewnością będzie ci towarzyszyć, więc śmiało bierz udział w zawodach, bo teraz potencjał osiągnięcia sukcesu będzie wysoki. Kreatywność będzie oscylowała na wysokich poziomach, więc podejmij się zadań wymagających pomysłowości. Dodatkowe znaczenia karty: siła. Istota stworzenia. Połączenie z wewnętrznym stwórcą. Płodność. Narodziny. Kreatywność. Wewnętrzne zaufanie. Wodnik. Rumianek, wewnętrzny spokój. Rumianek od wieków czczony był za swe cudowne właściwości. A jego najsłynniejszym atrybutem jest kojenie nerwów. Ta karta to znak, że ostatnimi czasy zbyt wiele było stresu w twoim życiu, istnieje potrzeba wprowadzenia harmonii. Mogłeś tego nie zauważyć, ale nawet drobne zmartwienia kumulowały się i powstał chroniczny stan dysharmonii. Wiele dzieje się na poziomie podświadomym i fakt, że nie zauważyłeś niczego niepokojącego, nie oznacza, że tego nie ma. Duch rumianku przychodzi do ciebie i wpływa swoją energią tak, byś został uzdrowiony z negatywnych emocji. Możesz zauważyć, że problemy odchodzą w zapomnienie lub nie przeżywasz ich już tak bardzo. Inny objaw jego działania to pojawienie się pomocnych osób w twoim życiu. Warto pomóc szczęściu i samemu wprowadzić kojące dla psychiki nawyki, takie jak spacery na łonie natury, medytacja czy skupianie się wyłącznie na tym, co w danej chwili robisz. Spodziewaj się łagodnego czasu, więc zapomnij już o troskach i nastaw się pozytywnie. Dodatkowe znaczenie karty: pokój. Odnowienie. Miękkość. Czystość. Moc pełna wdzięku. Wewnętrzny spokój. Rozkosz. Harmonia. Ryby. Dziurawiec zwyczajny, promieniowanie. Pomyśl, z czym kojarzy ci się słońce i masz gotowy scenariusz na to, co cię czeka w nadchodzącym czasie. Jeżeli miałeś ostatnio gorsze chwile, to z pewnością nadchodzi okres zmian na lepsze, kiedy to będziesz w pełni cieszyć się życiem i zarażać innych swoim optymizmem. Z energią dziurawca zapomnij o lękach, depresji czy melancholii. Spodziewaj się zwiększenia sił witalnych oraz częstych uśmiechów na twarzy. Z potencjałem dziurawca z pewnością możesz liczyć też na to, iż zło będzie cię unikać jak ognia. Wrogowie nie będą zatem mieli na ciebie tak destrukcyjnego wpływu jak zazwyczaj. Zwiastuje to także pomyślność w każdej dziedzinie, więc jeżeli posiadasz marzenia w kolejce do spełnienia, to koniecznie zajmij się nimi.
Dziurawiec wspiera cię swoim duchowym ogniem i popycha, by odważnie oraz aktywnie spędzić ten czas. Życie należy do ciebie. Dodatkowe znaczenia karty: radość, ciepło, odporność, szczęście, zrozumienie, manifestacja, moc duchowa, ochrona. Wróżbita Łukasz Wencka.